Na początku tego dzisiejszego spotkania ze Słowem, tego komentarza do dzisiejszej liturgii Słowa, pozwólcie sobie, że zacytuję żart, który dzisiaj ksiądz proboszcz rano o godzinie siódmej powiedział w czasie kazania, już pod koniec kazania. Wiecie, dlaczego pan Piotr zaparł się Jezusa? Wiecie czy nie? Dlatego, że Jezus uzdrowił Piotrowi teściową. No oczywiście jest to śmieszne tylko wtedy, jak się nie jest teściową. Natomiast jak już się teściową jest, to już takie śmieszne nie jest. I tak samo jest z tym dzisiejszym tematem liturgii Słowa, bo czytamy najpierw Hioba, czyli cierpienie. Być może ktoś odważyłby się żartować z czyjegoś cierpienia tylko wtedy, gdyby tego cierpienia nigdy nie doświadczył. To tak samo podobnie jak przed chwilą pozwoliłem sobie na ten głupkowaty żart z teściową. Ale cierpienie jest na tyle dotkliwe, na tyle nasze, na tyle bliskie ciału, że raczej z cierpienia rzadko żartujemy. No chyba że komuś się zmysły pomieszają, no to wtedy być może się odważy na żartowanie z cierpienia. Ogólna zasada jest, że wobec cierpienia stajemy bezradni. Zadajemy sobie często pytanie, dlaczego? A nawet jak tego pytania nie zadajemy, to też gdzieś w nas jest taka pustka, no bo co powiedzieć? Niektórzy mają w sobie taki, taką odwagę i troszeczkę tak pół żartem, pół serio mówią, będzie dobrze, a komuś już dwie ręce odpadły. No ale będzie dobrze, no co będzie dobrze, jak ja już dwóch rąk nie mam? No właśnie, to jest tak, że my czasami w tej bezradności, kiedy spotykamy się z konkretnym cierpieniem, to nawet takie głupoty mówimy po prostu, tak, żeby coś powiedzieć, no żeby coś rzucić, jakieś słowo, żeby nie odejść od kogoś tak, o, bo nic nie powiedziałem. I dzisiaj co mówi nam Hiob? Bo to Hiob dzisiaj do nas przemawia w tym pierwszym czytaniu, że do bojowania podobny byt człowieka, dni jego czyż nie są dniami najemnika. Jak sługa wzdycha on do cienia i jak najemnik czeka na zapłatę. No, bardzo prosty wniosek jest z tego, z tego, z tego słowa, które nam daje Hiob. Pamiętajmy, że Hiob był sprawiedliwy, podobał się Bogu i był bogobojny, a mimo to dotknęło go okrutne cierpienie, łącznie z tym, że jego ciało było otwartą raną. Więc tak naprawdę to można powiedzieć, że Hiob wie, o czym mówi. To nie jest człowiek, który chce się wymądrzyć albo coś głupkowatego powie, bo no co, wypada coś powiedzieć o cierpieniu. On wie, czym jest cierpienie. I co, jakie wnioski wysuwają się przede wszystkim do bojowania podobny byt człowieka, czyli nie ma takiego momentu w twoim życiu czy w moim, kiedy mogę usiąść sobie i powiedzieć, no teraz to już na pewno cierpienia nie będę doświadczał.
Że już nie będę musiał się z czymś zmagać. Nie ma takiej chwili. To jest ciągłe bycie człowiekiem, to jest ciągłe narażenie się na kruchość życia. To jest tak, że ja dzisiaj do was mówię, a za pół godziny, no może więcej trochę, za godzinę możecie się dowiedzieć, że ksiądz Tomasz nogi do góry i wyzionął ducha. I ktoś powie, ale młody był, ciekawe co mu się stało. No właśnie to jest ta kruchość, którą w sobie niesiemy i my czasami no jesteśmy bezradni wobec tej kruchości. Próbujemy ją zracjonalizować, próbujemy ją nazwać, próbujemy się wmieścić w to wszystko, ale no nie da rady. No nie ma takiej możliwości. Tu nie ma mądre, mądrego, który by stanął i powiedział, ja to wiem, co to trzeba zrobić. No nie. Co mówi dalej Hiob? Że są dniami najemnika. To jest drugi wniosek. Nic nie zabierzesz. To, to co zobaczcie, co, co możemy też widzieć w takich przypadkach, no ostatnio nawet no to zamykali nam te galerie. Mamy co jeść, mamy w co się jeszcze nadal ubrać, a mam wrażenie, że niektórzy tak jakby koniec świata, bo galeria zamknięta. Tak jakby coś można było dla siebie jeszcze zdobyć. Oczywiście to jest dramat znowu i cierpienie ludzi, którzy nie mają pracy i, i mogą w tym momencie cierpieć niedostatek. No to jest zrozumiałe, ale dla tych, którzy ustawiają się w kolejkach, co się stało takiego? No właśnie o to chodzi. My jesteśmy najemnikami. To, to, to nie jest tak, że się w coś jeszcze ubierzesz i się lepiej poczujesz. Nie ma czegoś takiego, że można nasycić głód, że coś, coś sobie kupię, już będę szczęśliwy, albo coś zdobędę i już będzie wtedy fajnie. No nie. Zresztą nie bez powodu, to nawet nie chrześcijaństwo, ale buddyzm. Kiedy właśnie Budda zauważył, że jest cierpienie, to co powiedział? Niczego nie pragnij bardziej. Dlaczego? Bo jak będziesz czegoś bardzo pożądał i już to zdobędziesz, to się okaże, że to jest nadal nie to. Właśnie nadmierne pragnienie posiadania czegokolwiek, nie tylko rzeczy materialnych, bardzo szybko może sprowadzić cierpienie. I to Budda zauważył. To po ludzku dostrzegł taką prawidłowość. Ale co nam mówi dzisiaj liturgia słowa, bo to ona dla nas ma być przewodnikiem, niekoniecznie Budda. Co mówi dalej? Przede wszystkim, co mówi dzisiaj Ewangelia? Jezus przychodzi właśnie w doświadczenie cierpienia ludzkiego. I to jest zadziwiające, że ludzie go szukają i to ludzie cierpiący, a on idzie dalej.
Jak to zrozumieć? No dlaczego? Dlaczego nie uzdrowił jeszcze kogoś tam? Dlaczego poszedł dalej? Ponieważ tak naprawdę najważniejsze dla niego było pełnienie woli. My często właśnie w doświadczeniu cierpienia, nawet jeżeli ono jest bardzo mocne, to jeżeli nie odnajdziemy woli Bożej, to cierpienie samo w sobie jest bez sensu. No w sensie bez sensu, że ono jest przygniatające, może nie, że bez sensu, ale przygniatające, ono jest, ono nas często nawet odziera z takiego, takiej życzliwości wobec ludzi, bo często człowiek cierpiący to jest taki, który jak go dotkniesz nawet, to on powie, zostaw mnie, bo mnie wszystko boli. Odejdź ode mnie, już nie mów mi. Zresztą mój tato nawet jak ostatnio leżał nie tak dawno w szpitalu, to, to mówił, że no fajnie, że go ludzie odwiedzili, odwiedzali, ale w pewnym momencie już był tak zmęczony, że już nie miał ochoty, żeby ktoś znowu przychodził, bo był po prostu zmęczony. No właśnie o to chodzi, że cierpienie samo w sobie, jeżeli nie jest wpisane w realizowanie jakiejś woli Bożej i nie, przez wiarę tego nie odnajdziemy, czyli nawet w cierpieniu, w doświadczeniu cierpienia potrzeba czegoś takiego, jak czynił to Chrystus, czyli głoszenia dobrej nowiny. Zresztą, co mówi Jezus w innym fragmencie Ewangelii, że czyń, najpierw głoście dobrą nowinę, głoście Ewangelię, a wszystko inne będzie wam dodane. Nawet uzdrowienie. Nawet uzdrowienie, ale Bóg jest wolny. To nie jest tak, że Bóg uzdrowi mnie sobie w tym momencie, bo ja to zaplanowałem, czy kogoś bliskiego. Dobra nowina też polega na tym, że Jezus mówi, że śmierć nie jest końcem, że każdy, kto w Niego wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. To jest część dobrej nowiny. I dlatego też Chrystus mówi, głoście dobrą nowinę. Mówcie tym zwłaszcza, których śmierć dotyka, to nie jest koniec. To cierpienie, które doświadczasz po utracie, ono ma sens. Ono nie jest bez sensu. No właśnie o to chodzi, żeby w tym doświadczeniu właśnie takiego ludzkiego, granicznego doświadczenia, żeby mieć odwagę spojrzeć na Chrystusa i przez relację z Nim znaleźć drogę, żeby iść dalej.
Bo nawet Bóg, widzimy w doczesności, nie uzdrawia tych, którzy tego potrzebują. Uzdrawia wszystkich, którzy do Niego przychodzą, ale jednocześnie pełni wolę Ojca i idzie dalej. To jest niezwykłe. Ta wolność Boga jest przepiękna. Mówiąc tak bardzo dosadnie, jak dobrze, że ja jestem tylko człowiekiem, a Bóg jest Bogiem. Czyli w doświadczeniu, które jest trudne, Bóg ma prawo zachować swoją przestrzeń wolności. I nie mogę się na Niego z tego powodu obrażać. Hiob się nie obraził. Nie przeklinał Boga ostatecznie. Nie złorzeczył Bogu, chociaż sama małżonka go do tego zachęcała. Przeklinaj to wszystko i umieraj. Przeklinaj swoje życie i umieraj. No właśnie niekoniecznie. I tego nas dzisiaj też uczy Chrystus. A jednocześnie święty Paweł mówi rzecz zadziwiającą, że właśnie dzięki takiemu czystemu głoszeniu Ewangelii wreszcie możemy być wolni i nic nie posiadając mamy wszystko. To jest ta wolność Ewangelii. Zobaczcie, co święty Paweł mówi, że oczywiście ma obowiązek głoszenia Ewangelii, głosi Ewangelię, ale właśnie mimo, że mu się należy utrzymanie związane z głoszeniem Ewangelii, to on z tego nie korzysta. To jest prawdziwa wolność. To nawet ja, kapłan, czasami tak nie potrafię. Chociaż Pan Bóg już mi kilka razy dał taką możliwość głoszenia Ewangelii naprawdę w takiej przestrzeni wolności. I dlatego dzisiaj wszyscy jesteśmy do tego wezwani. Wszyscy, bez wyjątku. Bo dopiero kiedy będziemy głosić dobrą nowinę, to dopiero sami doświadczymy i inni przy nas tej wolności. Bo jeżeli będzie trzeba, Bóg uzdrowi. A jeżeli będzie trzeba, to Bóg wraz z nami kogoś przeprowadzi przez bramę śmierci. Pozwólmy Bogu być wolnymi, a sami pozwólmy sobie głosić Ewangelię. Głośmy ją, głośmy dobrą nowinę. To jest jedyne nasze zadanie na całe życie. Nie mamy wcale innego. Nic innego nie jest potrzebne. Powstańcie.